Szczęść Boże projektodawcom, sprawozdawcom tego projektu. Bardzo dziękuję. Dziękuję za, hmm, trudno to mówić o przyjemności, ale, ale poczucie spełnionego obowiązku, które państwo mi gwarantujecie, przedstawiając ten projekt w Wysokiej Izbie, i tu w Wysokiej Izbie mogę go popierać, z czego jestem rad, bo nie tak wiele projektów tutaj wprowadzanych do tego się nadaje. Czy zagrożenie najmłodszych, nieletnich, małoletnich Polaków ze strony agresywnych promotorów dewiacji jest faktem? Tak, jest faktem. Chodzi o obróbkę, wstępne przygotowanie nieletnich do tego, żeby oni sami byli bardziej zdezorientowani, łatwiejsi w dostępie. No i przede wszystkim chodzi o rozmycie granic agresji seksualnej, tak, żeby drapieżcy, którzy się do naszych dzieci dobierają, ryzykowali mniej niż to wcześniej bywało. Końca dobiegł pewien eksperyment, eksperyment na narodzie polskim, kiedy w latach trzydziestych przeprowadzono depenalizację sodomii, aktów sodomickich, no to zdawało się niektórym, że można rzecz ustalić na poziomie jakiegoś modus vivendi, don't ask, don't tell. Naiwni Polacy sądzili, że da się z tym żyć. Otóż nie da się, ten eksperyment się nie powiódł. Agresywni dewianci i promotorzy dewiacji wyciągają właśnie ręce po nasze dzieci i używają do tego narzędzia obłudnie i podstępnie, jakim jest system edukacji. I dlatego, chociaż ten projekt uważam za doraźny, prowizoryczny, nie dość daleko idący, popieram go, rzecz jasna, dlatego że trzeba się bronić, trzeba bronić naszych dzieci. Jaki projekt uważałbym za idący dostatecznie daleko? No taki projekt, który by te kwestie wyprowadzał z murów szkolnych w życie publiczne, w życiu publicznym, na ulicach, placach, także i w rozmaitych budynkach użyteczności publicznej. Polska młodzież i dziatwa szkolna i przedszkolna są nieustannie narażani na y, agresję propagandową, właśnie tę obróbkę skrawaniem serc i umysłów, która ma ułatwić pedofilom, pederastom i rozmaitym innym dewiantom bezkarne dobieranie się do nieletnich. I to jest, i to jest fakt, który Wysoką Izbę powinien alarmować w większym stopniu niż to obserwujemy.
Dziękuję.
Popieram ten projekt.
Pan poseł.